Ziemia pod naszymi stopami kryje tajemnice. Niektóre z nich, mimo upływu tysięcy lat, pozostają nierozwiązane, szepcząc do nas z głębi czasu opowieści o zagładzie, zniknięciu i tajemniczych okolicznościach, które pochłonęły całe cywilizacje. Jest takie miejsce w dolinie Indusu, na terenach dzisiejszego Pakistanu, gdzie ruiny pradawnego miasta opowiadają historię tak zagadkową, że nawet największe umysły świata archeologii nie potrafią jej w pełni zrozumieć. Mohenjo-Daro, wzgórze umarłych, monumentalne świadectwo cywilizacji, która zniknęła bez śladu, pozostawiając po sobie jedynie ciszę i pytania bez odpowiedzi. Gdy o świcie słońce zaczyna oświetlać spękane mury z wypalanej cegły, wyobraźmy sobie tętniące życiem miasto sprzed czterech i pół tysiąca lat. Ulice wypełnione handlarzami oferującymi egzotyczne towary z dalekich krain, kapłanów prowadzących tajemnicze rytuały przy wielkim basenie, rzemieślników tworzących pieczęcie z wizerunkami mitycznych stworzeń i hieroglifami, których znaczenia wciąż nie potrafimy odczytać. Mohenjo-Daro było niegdyś sercem potężnej cywilizacji doliny Indusu, jednej z trzech najstarszych rozwiniętych kultur starożytnego świata, obok Egiptu i Mezopotamii. Ale w przeciwieństwie do swoich starożytnych rówieśników zniknęła ona niemal całkowicie, jakby starta z kart historii przez niewytłumaczalną siłę. Cofnijmy się do roku dwa tysiące dziewięćset dwudziestego drugiego, kiedy to indyjski archeolog R D Banerjee, pracujący dla Archeologicznego Biura Indii, natknął się na dziwne wzgórze wyłaniające się z pustkowia doliny Indusu. Miejscowi nazywali je Mohenjo-Daro, co w języku Sindhi oznacza wzgórze umarłych. Banerjee, zaintrygowany nienaturalnym kształtem wzniesienia, zaczął wykopaliska, nie spodziewając się, że odkryje ślady cywilizacji, której istnienia nikt wcześniej nie podejrzewał. To, co początkowo wydawało się jedynie kolejnym kopcem kryjącym starożytne ruiny, szybko przerodziło się w jedno z najważniejszych odkryć archeologicznych dwudziestego wieku. Spod warstw piasku i ziemi zaczęło wyłaniać się miasto. Nie chaotyczna zbieranina budynków, ale precyzyjnie zaplanowana metropolia z prostokątną siatką ulic, zaawansowanym systemem odprowadzania ścieków i imponującą architekturą ceglaną. Miasto, które wyprzedzało swoje czasy o tysiące lat.
A jednak najbardziej zdumiewający w Mohenjo-Daro nie jest fakt jego istnienia, ale tajemnica jego upadku. Cywilizacja doliny Indusu rozwijała się i prosperowała przez niemal osiemset lat, od około dwa tysiące sześćset do tysiąc dziewięćset lat przed naszą erą. A potem cisza. Jakby wielomilionowy naród rozpłynął się w powietrzu, nie pozostawiając po sobie żadnych przekazów o swojej zagładzie, żadnych legend, żadnych śladów w pamięci ludzkości. Kiedy spacerujemy wąskimi uliczkami tego miasta duchów, napotykamy świadectwa zaawansowania cywilizacyjnego, które przyprawia o zawrót głowy. Wielki basen, masywna konstrukcja o wymiarach dwanaście na siedem metrów, wykopana w ziemi i wyłożona cegłami oraz asfaltem dla wodoszczelności, stanowi tajemnicze centrum miasta. Czy służył do rytualnych ablucji? A może był zbiornikiem wody zapewniającym przetrwanie w okresach suszy? Odpowiedź ginie w pomroce dziejów. Nie mniej zadziwiający jest system kanalizacyjny Mohenjo-Daro, najbardziej rozwinięty w starożytnym świecie. Każdy dom posiadał łazienkę i toaletę podłączoną do sieci ceglanych kanałów biegnących pod ulicami i odprowadzających ścieki poza miasto. W czasach, gdy mieszkańcy Europy żyli w prymitywnych chatach, nie znając podstawowych zasad higieny, ludność doliny Indusu stworzyła system sanitarny, który zawstydziłby wiele średniowiecznych miast tysiące lat później. Ale najbardziej intrygującą zagadką tej cywilizacji pozostaje ich pismo. Na tysiącach małych steatytowych pieczęci archeolodzy odkryli symbole, około czterystu różnych znaków składających się na system pisma, którego nikt dotąd nie zdołał odczytać. Każda próba rozszyfrowania tych tajemniczych inskrypcji kończy się fiaskiem, jakby mieszkańcy Mohenjo-Daro celowo zabrali ze sobą klucz do zrozumienia swojej kultury, pozostawiając nam jedynie zagadkę nie do rozwiązania. Ale wróćmy do głównego pytania, które nie daje spokoju archeologom od stu lat. Co stało się z mieszkańcami Mohenjo-Daro? Jak mogła zniknąć cywilizacja, która zbudowała tak imponujące miasto? Odpowiedź na to pytanie jest jak układanka, której brakuje kluczowych elementów. Jedna z najbardziej dramatycznych teorii zakłada gwałtowną zagładę. Przez dziesięciolecia w popularnej wyobraźni funkcjonował obraz Mohenjo-Daro, zniszczonego w jednej chwili przez tajemniczą kataklizmiczną siłę. W latach pięćdziesiątych brytyjski archeolog Sir Mortimer Wheeler odkrył grupę szkieletów leżących na ulicach miasta, co skłoniło go do wysunięcia hipotezy o brutalnym najeździe.
Wheeler, zafascynowany starożytnymi eposami indyjskimi, zasugerował, że to Ariowie, lud indoeuropejski opisywany w Rigwedzie, mogli być odpowiedzialni za zniszczenie cywilizacji doliny Indusu. Jednak nowsze badania podważyły tę dramatyczną wizję. Okazało się, że szkielety, na które powoływał się Wheeler, pochodzą z różnych okresów i najprawdopodobniej są pozostałościami zwykłych pochówków, a nie ofiarami masakry. Dodatkowo nie znaleziono przekonujących dowodów na gwałtowne zniszczenie miasta, brak śladów masowych pożarów, zorganizowanych zniszczeń czy znaków walki. Inna teoria, która zdobyła popularność, wskazuje na kataklizm naturalny jako przyczynę upadku. Niektórzy naukowcy sugerują, że Mohenjo-Daro mogło paść ofiarą potężnej powodzi. Dolina Indusu od zawsze była narażona na kaprysy wielkiej rzeki, która zarówno dawała życie, jak i niosła zniszczenie. Badania geologiczne potwierdzają, że w historii regionu zdarzały się katastrofalne wylewy. Czy jedna z takich powodzi mogła zmieść z powierzchni ziemi wspaniałą cywilizację? Archeolog George Dales odkrył w górnych warstwach Mohenjo-Daro dowody na występowanie mułu rzecznego, co mogłoby sugerować powtarzające się powodzie. Jednak czy pojedyncza powódź, nawet katastrofalna, mogłaby doprowadzić do całkowitego zaniku kultury, która przetrwała przez osiem wieków? To wydaje się mało prawdopodobne. W cieniu tych dramatycznych hipotez wyrasta teoria, która zyskuje coraz więcej zwolenników wśród współczesnych badaczy. Powolny upadek spowodowany zmianami klimatycznymi i ekologicznymi. Analiza osadów z dna morskiego na wybrzeżu Pakistanu oraz badania paleoklimatyczne wskazują, że około czterech tysięcy lat temu region doliny Indusu dotknęła długotrwała susza. Zmiana klimatu mogła doprowadzić do stopniowego wysychania rzek i zmniejszenia plonów, co z kolei wywołało kryzys żywnościowy i gospodarczo-społeczny. Badania paleobotaniczne dostarczają fascynujących wskazówek. Pyłki roślin znalezione w warstwach odpowiadających ostatnim latom istnienia Mohenjo-Daro wskazują na drastyczną zmianę w lokalnej florze. Rośliny typowe dla wilgotnego klimatu zostały zastąpione przez gatunki przystosowane do suchych warunków. To sugeruje, że mieszkańcy miasta musieli zmierzyć się z postępującym pustynieniem ich niegdyś żyznych ziem.
Co więcej, zmiany w korycie rzeki Indus mogły odciąć miasto od jego głównego źródła wody. Geomorfologiczne analizy pokazują, że rzeka zmieniała swój bieg wielokrotnie na przestrzeni tysięcy lat. W pewnym momencie Indus mógł po prostu oddalić się od Mohenjo-Daro, pozostawiając miasto bez dostępu do życiodajnej wody i odcinając je od szlaków handlowych, które stanowiły podstawę jego ekonomicznej potęgi. Ale jest jeszcze jedna, bardziej złowroga teoria, która rzuca światło na tajemnicze szkielety znalezione w Mohenjo-Daro. Badania z użyciem nowoczesnych technik wykryły w niektórych szczątkach ślady bakterii wywołujących cholerę i inne choroby zakaźne. Czy możliwe, że to epidemia przyczyniła się do upadku miasta? W gęsto zaludnionej metropolii z systemem kanalizacyjnym, który mógł ulec awarii w wyniku zaniedbania lub powodzi, choroba mogła rozprzestrzeniać się błyskawicznie, dziesiątkując populację. Fascynującym tematem są również same szczątki mieszkańców Mohenjo-Daro. Badania antropologiczne szkieletów pokazują, że populacja miasta była niezwykle zróżnicowana genetycznie. Znaleziono cechy charakterystyczne dla ludów Azji Środkowej, Bliskiego Wschodu, a nawet wschodnich wybrzeży Afryki. Mohenjo-Daro było prawdziwym tyglem kulturowym, kosmopolitycznym centrum handlu, gdzie spotykały się różne etnicznie grupy. Ta różnorodność genetyczna świadczy o szerokich kontaktach handlowych cywilizacji doliny Indusu, sięgających od Mezopotamii po współczesne Chiny. Zagadkowy jest również brak wyraźnych śladów władzy centralnej i monumentalnych budowli związanych z kultem religijnym. W przeciwieństwie do Egiptu czy Mezopotamii, gdzie gigantyczne piramidy i zigguraty świadczyły o potędze władców i kapłanów, w Mohenjo-Daro nie ma oczywistych pałaców królewskich czy świątyń. Zamiast tego znajdujemy tu zaskakująco egalitarne społeczeństwo, gdzie domy różnią się wielkością, ale nie przepychem, a największe budynki publiczne wydają się służyć celom praktycznym, a nie manifestacji władzy. Niektórzy badacze spekulują, że cywilizacja doliny Indusu mogła być rządzona przez Radę Kupców lub kapłanów, tworząc system polityczny niepodobny do żadnego innego w starożytnym świecie. A może ich struktura społeczna była tak odmienna od znanych nam modeli, że po prostu nie potrafimy jej rozpoznać w materialnych pozostałościach. Wróćmy jednak do zagadki zniknięcia. Coraz więcej dowodów wskazuje, że upadek Mohenjo-Daro nie był nagłym wydarzeniem, ale długotrwałym procesem.
Miasto nie zostało opuszczone w jednej chwili. Ostatnie warstwy archeologiczne świadczą o stopniowej degradacji. Budynki nie były już naprawiane z taką starannością jak wcześniej, system kanalizacyjny popadał w ruinę, a jakość wyrobów rzemieślniczych znacząco spadła. Fascynującym aspektem schyłku cywilizacji doliny Indusu jest to, co stało się z jej mieszkańcami. Bo choć Mohenjo-Daro i inne miasta zostały opuszczone, ludzie nie zniknęli. Ślady genetyczne potomków budowniczych tego wspaniałego miasta można odnaleźć we współczesnych populacjach Pakistanu i północno-zachodnich Indii. Nie było więc dramatycznego końca, raczej rozproszenie, migracja i powolna transformacja kulturowa. Gdy kryzys ekologiczny pogłębiał się, mieszkańcy Mohenjo-Daro mogli stopniowo migrować w kierunku wschodnim, do bardziej wilgotnych regionów dzisiejszych Indii. Tam, w zmienionych warunkach środowiskowych i pod wpływem kontaktów z innymi ludami, w tym przybywającymi z północy Ariami, ich kultura uległa transformacji. Nie zniknęli, przemienili się w coś nowego. Ta hipoteza znajduje potwierdzenie w badaniach genetycznych współczesnych mieszkańców subkontynentu indyjskiego. Analiza D N A pokazuje znaczący wkład genów populacji doliny Indusu w pulę genetyczną dzisiejszych Indii i Pakistanu. Mieszkańcy Mohenjo-Daro żyją więc nadal w genach i rysach twarzy swoich dalekich potomków. Ale dlaczego pamięć o tej wielkiej cywilizacji zniknęła całkowicie z ludzkiej świadomości? Dlaczego żadne legendy, mity czy przekazy ustne nie zachowały wspomnienia o wspaniałych miastach doliny Indusu? To jedna z najbardziej intrygujących zagadek związanych z Mohenjo-Daro. Jakby sama pamięć o tej cywilizacji została celowo wymazana lub uległa erozji w wyniku jakiegoś traumatycznego wydarzenia. Być może odpowiedź kryje się w samym procesie transformacji kulturowej. Gdy potomkowie budowniczych Mohenjo-Daro mieszali się z innymi ludami i przyjmowali nowe wierzenia, język oraz zwyczaje, pamięć o przeszłości mogła stopniowo blaknąć. W społeczeństwach przedpiśmiennych, a pismo doliny Indusu zostało zapomniane, historia przekazywana jest ustnie, a każde pokolenie może nieznacznie modyfikować opowieści, aż w końcu pierwotna prawda ginie pod warstwami nowych narracji.
Niektórzy badacze próbują odnaleźć echa cywilizacji doliny Indusu w późniejszych tekstach hinduistycznych. Rigveda, starożytny tekst sanskrycki, wspomina o tajemniczych miastach Dasju, nieariańskiego ludu, z którym walczyli przybysze z północy. Czy mogły to być ostatnie, podupadające ośrodki kultury Indusu? A może opowieści o Wielkim Potopie, obecne w mitologiach całego świata, w tym w indyjskich Puranach, są dalekim echem katastrofy, która dotknęła Mohenjo-Daro? Gdy stoimy dzisiaj pośród ruin tego starożytnego miasta, patrząc na ceglane mury wyłaniające się z pustynnego krajobrazu, trudno nie odczuwać metafizycznego dreszczu. Mohenjo-Daro przypomina nam o kruchości ludzkiej cywilizacji, o tym, jak nawet najpotężniejsze kultury mogą zniknąć, pozostawiając po sobie jedynie zagadki i pytania bez odpowiedzi. Ale jednocześnie ruiny te są świadectwem niezwykłej odporności ludzkiego ducha. Przez osiem stuleci cywilizacja doliny Indusu kwitła w trudnym środowisku, tworząc zaawansowane technologie, rozwijając handel na niespotykaną skalę i budując miasta, które wyprzedzały swoje czasy. Ich dziedzictwo nie zaginęło całkowicie, przetrwało w genach ich potomków, w technikach rzemieślniczych przekazywanych z pokolenia na pokolenie, w archetypicznych symbolach, które możemy odnaleźć w sztuce indyjskiej tysiące lat później. Tajemnica zniknięcia Mohenjo-Daro pozostaje nierozwiązana. I może właśnie to jest najbardziej fascynujące w archeologii. Nigdy nie możemy być pewni, że poznaliśmy całą prawdę. Każde nowe odkrycie, każda nowa metoda badawcza może zmienić nasz obraz przeszłości. Kto wie, jakie sekrety kryją jeszcze niezbadane warstwy wzgórza umarłych, jakie odpowiedzi czekają na odkrycie pod piaskami pustyni. Jeśli fascynują cię cywilizacje, które stawiają więcej pytań niż odpowiedzi, jeśli intrygują cię tajemnice zagubionych w czasie miast, zostań z nami. Historia zawsze ma więcej warstw niż te, które widać na pierwszy rzut oka, a przeszłość nigdy nie przestaje nas zaskakiwać swoimi zagadkami.